To wszystkie możemy bezpiecznie obserwować poza Słońcem. To znaczy, możemy też Słońce bezpiecznie obserwować, ale ze wszystkich obiektów Słońce jest najbardziej niebezpieczne i chyba jedynym obiektem, który jest niebezpieczny do obserwacji. Dlaczego? Dlatego, że Słońce wysyła bardzo dużą ilość promieniowania i widzialnego, i cieplnego. Także jeżeli byśmy chcieli na Słońce popatrzeć, to na samo spojrzenie gołym okiem to już jest kłopot, bo nam oczy po prostu naświetla, a jakby się patrzyło dłużej, to mogłoby ten wzrok nam zostać uszkodzony. Nie wiem, czy Państwo widzieli kiedyś lunetę z kolcami. Ja też nie widziałem. Także to jest tam mój patent wymyślony. Tylko pytanie na co? No, luneta jest przecież po to, żeby przez nią patrzeć. To po co te kolce?
Dystans.
Żeby dystans zwiększyć. A dlaczego? Żeby czasem, żeby nie raziło i to tak na zawsze już nie poraziło. Dokładnie, bo zdarza się, że ktoś, na przykład ktoś akurat by wszedł, nie wiedział, że słońce jest niebezpieczne, o fajna luneta i by se spojrzał. No i tak spojrzeć można sobie dwa razy. I potem już po widokach. A jakby ktoś miał lornetkę, to można tylko raz spojrzeć. Dlatego, żeby tutaj właśnie nikt czasem przez przypadek nie spojrzał i sobie wzroku nie uszkodził, no to są takie kolce, ale wtedy co słońce można obserwować w ten sposób, że można wziąć kartkę białego papieru, następnie ją przyłożyć z tyłu przyrządu, no i ten przyrząd manewrować, broń Boże tam zaglądać, bo jak ktoś się bawił lupą, to wie, co może lupa zrobić. I teraz to jest coś podobne. Teraz następnie ustawiamy na tej kartce, to trzeba byłoby ciutkę się też z tej strony przejść, żeby zobaczyć efekt. Na chybił trafił, po cieniu można zobaczyć, jaki to efekt będzie. I w ten sposób można obraz rzutować.
Nie.
O. Może uda mi się pierwsze porządne zdjęcie zrobić. Jak ktoś ma aparat, to polecam właśnie zrobić zdjęcie, bo to jest jedne z najwcześniejszych, jakie w Polsce można zrobić. O. Tylko trzeba nie zasłaniać obiektywu. W końcu jakoś światło musi dotrzeć. O. Jak chmury nie będą przeszkadzać, będziemy mieli dużo okazji na zdjęcia i będziemy mogli dostrzec, jak obiekty w Układzie Słonecznym się przesuwają. Bo to jest jeden z najlepszych przykładów, że najłatwiej pokazać, jak jedne obiekty względem drugiego się poruszają, a dokładnie jak na przykład poruszają się planety, że one nie stoją w miejscu, tylko że one, to wszystko jest w ruchu.
No mamy czyjś tranzyt na tle Słońca czasami. Także.
Co?
Okej. Jak widać, tutaj nie tylko widać Słońce, ale także chmury, no i właśnie tarczę Wenus, która jest dzisiejszą atrakcją, a oprócz Wenus są jeszcze inne jakby takie pociemnienia, to są plamy słoneczne. To są chłodniejsze obszary na tle Słońca.